10K Bucket Challenge jest to challenge, którego jestem twórcą. Chodzi w nim o to, że po prostu mamy zrobić wiadro, czyli wiecie, co to jest, z 10-tysięcznej kratki. No i w tym challenge'u, tak jak w Hot 16 Challenge, nominuje się ludzi, no i właśnie, nominuję Olesława Yty, astronautę jakiegoś takiego, no i może Lil Patyka, no i tego Piotreksa jakiegoś. No i dobra, ciebie, Elmo. No i jak kogoś nominujecie, to po prostu chyba piszecie mu to w komentarzu i w tym komentarzu dajecie mu link do mojego odcinka, w którym uczę, jakby robić te water skille wiadra, jak będzie nie umiał. No i po prostu będzie nominowane. Ja już nie przedłużam i lecimy zrobić tego challenge'a. No i właśnie zrobiłem tego water skilla, oczywiście za pierwszym razem, nie wiem, co te wiadra tu robią. No i mam nadzieję, że ci ludzie, których nominowałem, zrobią ten challenge. No i ja już będę kończył, więc pa, życzę wam miłego dnia, Jamongi. Pa, pa.